Cześć, jesteśmy właśnie z Marią w Polsce. Już jutro widzimy się we Wrocławiu i Maria chce przekazać wam dobre słowo.
Hello, Wrocław. I have a word for you, and it's taken from Jeremiah chapter thirty, verses eighteen to twenty.
Cześć, mam dla was słowo i pochodzi ono z Jeremiasza trzydziestego rozdziału, osiemnastego do dwudziestego wersetu.
Thus says the Lord, behold, I will restore the fortunes of the tents of Jacob, and have compassion on his dwelling places. And the city shall be rebuilt on its ruin, and the palace shall stand on its rightful place.
To mówi Pan, oto przywrócę do poprzedniego stanu namioty Jakuba i okażę miłosierdzie nad jego siedzibami. Miasto zostanie wzniesione na swych ruinach, a pałace staną na swoim miejscu.
I believe that there is restoration and freedom and a coming out of captivity for your city.
Wierzę, że będzie odnowienie i wolność i wyjście z niewoli do pierwotnego planu dla waszego miasta.
The compassion of God will be released.
Miłosierdzie Boga i w jego współczucie zostanie uwolnione.
I believe that the Spirit of the Lord God will start releasing revelation
Wierzę, że Duch Boga żywego zacznie uwalniać objawienie
into people's hearts,
do serc ludzi,
awakening them to the truth of Jesus,
budząc ich naprawdę Jezusa,
that there, there is only one Savior,
że jest tylko jeden Zbawiciel
and that there is forgiveness,
i że jest przebaczenie,
freedom, deliverance, full redemption in Jesus.
wolność i uwolnienie, pełne odkupienie w Jezusie.
And it says here that the city shall be rebuilt
Tu jest napisane, że miasto zostanie odbudowane,
and the palace shall stand on its rightful place.
a pałace staną na swoim miejscu.
I believe that King Jesus will be established
Wierzę, że Król Jezus yy, yeah.
in the center of this city,
Król Jezus zostanie ustanowiony w tym w centrum tego miasta.
that he will be sitting on the throne,
On będzie zasiadał tam na tronie.
that everyone will see that Jesus is Lord.
I każdy zobaczy, że Jezus jest Panem.
And then in verse nineteen,
I w dziewiętnastym wersecie czytamy:
and from then shall proceed thanksgiving
Rozlegną się stamtąd hymny pochwalne
and the voice of those who make merry.
i głosy pełne radości.
And I will multiply them, and they shall not be diminished.
Pomnożę ich i nie zmaleje ich liczba.
I will also honor them, and they shall not be insignificant.
Przysporzę im chwały, by nikt ich nie pogardzał.
The sounds of thanksgiving will be coming out of the voices of the people in this city.
Hymny pochwalne i dziękczynne będą wychodzić z ust ludzi żyjących w tym mieście.
They will be rejoicing and dancing in the Lord
Oni będą się cieszyć, radować i tańczyć w Bogu.
because of the goodness of the Lord.
Z powodu dobroci Bożej.
There will be multiplication.
Nastąpi rozmnożenie
There will be honor from the Lord.
i szacunek od Boga.
The people of God will not be insignificant.
Ludzie Boży nie będą już pogardzeni, nie będą już mało ważni.
They will start moving uh, under a spirit of excellence,
Oni zaczną poruszać się w duchu doskonałości
and they will go to high places
i zajdą do, do wysokich stanowisk
because of the favor and the wisdom of God upon their lives.
z powodu przychylności i mądrości Bożej nad ich życiem.
Verse twenty, their children also shall be as formerly, and their congregation shall be established before me, and I will punish all their oppressors.
Dwudziesty werset. Jego synowie będą tak jak dawniej i jego zgromadzenie powstanie wobec mnie.
This is such,
Ukażę natomiast wszystkich jego ciemiężców.
this is such a good word.
To jest takie dobre słowo.
All our enemies will be punished.
Wszyscy nasi wrogowie zostaną ukarani.
The victory of Calvary will be evidenced, will be manifested.
Zwycięstwo Kalwarii będzie udowodnione. Zmanifestuje się.
Every spiritual enemy under the feet of the people of God.
Każdy duchowy wróg będzie pod, no, pod stopami ludu Bożego.
So in Jesus' name, we decree and declare this word from Jeremiah thirty
Więc w imię Jezusa ogłaszamy i deklarujemy to słowo z Księgi Jeremiasza trzydziestego rozdziału, że ono się wypełni w waszym mieście.
will be accomplished in your city. We will see his glory, and Wrocław will shine.
Będziemy widzieć Jego chwałę i Wrocław zajaśnieje.
They will shine.
Zajaśnieje.
So arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has descended upon you.
Więc powstańcie i świećcie, dlatego że wasze światło nadeszło i chwała Boża zstąpiła na was.
Amen.
Amen!
Hallelujah.
Alleluja!